Witamy wszystkich widzów telewizji Trwam, całą rodzinę Radia Maria, w sposób szczególny Jasnogórską Rodzinę Różańcową. W studio witamy naszych dostojnych gości, a w dniu dzisiejszym są nimi dyrektor Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej, ojciec Bogumił Schab.
Szczęść Boże, witam serdecznie Państwa.
Jest z nami również ojciec Kamil Szóstak.
Może również pozdrowienia różańcowe tym razem, tak.
Różańcowe. Można powiedzieć, nierozłączny uczestnik wszystkich rozmów niedokończonych, gdy przyjeżdżają do nas Paulini z Jasnej Góry.
Z Jasnej Góry.
Tak, i jest z nami pani Zofia Chmielewska, przewodnicząca Rady Głównej Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej.
Szczęść Boże.
Przybywamy dzisiaj wy przybywacie z Jasnej Góry do Torunia, aby wziąć udział w rozmowach niedokończonych. My codziennie trwamy wraz z całą jasnogórską rodziną, nie tylko różańcową, na apelu jasnogórskim, łącząc się z wszystkimi Polakami, z całą Polonią, aby wyśpiewać Maryi, Maryjo jestem, Maryjo pamiętam, Maryjo czuwam. W dniu dzisiejszym, w przeddzień rozpoczęcia miesiąca października, miesiąca różańcowego, chcemy mówić o wielkim jubileuszu, ale spróbujmy rozpocząć nasze rozmowy od tradycji historycznych modlitwy Różańca Świętego na Jasnej Górze.
Tradycje modlitwy różańcowej sięgają XVII wieku. Jednym z bractw, które powstało w tym okresie, było Bractwo Różańca Świętego. Nie było ono jedynym bractwem. Wcześniej jeszcze założone zostało na Jasnej Górze Bractwo Świętych Aniołów Stróżów, Bractwo Świętej Anny, a także później już po Bractwie Różańcowym powstało Bractwo Koronacji Najświętszej Maryi Panny. Jeśli chodzi o Bractwo Różańcowe, od samego początku spełniało bardzo ważną rolę i miało swoje funkcje na Jasnej Górze. Przede wszystkim poszerzało nurt modlitwy. Od samego początku Bractwo Różańcowe, osoby, które przynależały, a także osoba ojca opiekuna, dążyły do uznania tego bractwa w kościele, a także jak najwyżej na Jasnej Górze. I w krótkim czasie, za czasów ojca Augustyna Kordeckiego, podjęto decyzję, że Bractwo Różańcowe będzie włączone do programu nabożeństw i tak miało swoje wyznaczone modlitwy w soboty, niedzielę, a nawet w niektóre i przede wszystkim święta. I wówczas były to bardzo uroczyste modlitwy, nawet śpiewano modlitwę różańcową. Jak dalej potoczyły się losy bractwa w późniejszych wiekach, no to były różne. Natomiast sam początek jest bardzo bogato zanotowany w kronikach jasnogórskich. Wiadomo było, że członków bractwa wyróżniały stroje, czerwone kapy, bractwo posiadało swój sztandar, był też ołtarz różańcowy na Jasnej Górze, do dzisiaj to miejsce istnieje, obecny ołtarz świętej Anny i Joachima. A także do ołtarza różańcowego przynależał kielich różańcowy jako dar jednej z osób. I te wszystkie, można powiedzieć już dzisiaj, jak gdyby zabytkowe ślady i rzeczy, one znajdują się w archiwach, w Skarbcu Jasnogórskim, w archiwach Księgi Kronik. I Bractwo Różańcowe współuczestniczyło we wszelkich uroczystościach, w modlitwach na Jasnej Górze z innymi bractwami, z tymi, które wymieniłam, ale samo w sobie też spełniało bardzo ważną rolę.
To, co pani Zosia tutaj mówi, tak wejdę troszkę w słowo, takie widome znaki, bo ojciec zapytał o te tradycje różańcowe. Pani Zosia zaczęła od XVII wieku, od historii tych bractw, natomiast ta tradycja Różańca Świętego od samego początku jest wpisana w tajemnicę Jasnej Góry. Wystarczy wejść do skarbca, to co tutaj usłyszeliśmy, i popatrzeć do gablot, czyje różańce tam znajdujemy, tak.
Na różańce, kolekcje różańców.
To są dary wotywne bardzo wielkich osobistości, począwszy od królów polskich, ale poprzez znamienite postaci Kościoła w Polsce, a także Kościoła na świecie i zwyczajnych wiernych, również ściany jasnogórskiej kaplicy, te proste różańce, ale te niezwykłe, a potem przez całą historię nawet obozowe różańce, które widzimy. Jasna Góra jest wciąż wypełniona tajemnicą różańcową. Po najnowsze czasy, choćby utwór jednego z największych kompozytorów, pana Kilara Angelus. On powstał po medytacji różańcowej. Bardzo długo pan Kilar się przysłuchiwał modlitwie różańcowej odmawianej w kaplicy przez pielgrzymów. I ten rytm modlitwy natchnął go do napisania pięknego utworu Angelus. Te tradycje dawne i nowe, które potem przybrały bardzo taki potężny charakter. I tu byśmy chcieli przejść, ponieważ to jest bardzo duża historia, do początku, może bardziej reaktywowania w taki bardzo prężny sposób rodziny różańcowej, której jubileusz świętujemy. Ale to już może, bo ja mam dopiero mniej jeszcze lat niż cała rodzina różańcowa, historia współczesnej, dlatego bardzo prosimy.
Tak, nawiązując do tradycji z przeszłości, jeśli chodzi o modlitwę różańcową na Jasnej Górze, ojciec Paulin Bronisław Matyszczyk 40 lat temu Odnowił jak gdyby lub wskrzesił, można powiedzieć, modlitwę różańcową, dając jej wspólnotowy wymiar. Założył rodzinę różańcową. I dzisiaj świętujemy 40-lecie naszej wspólnoty.
Ale proszę powiedzieć, od ilu osób zaczynał?
Zaczynał od 3 róż, czyli 45 osób modliło się na różańcu na Jasnej Górze. I pierwsze 10 lat rodziny różańcowej wyróżnia ogromny wzrost liczebny członków bractwa Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej. Liczebnie stanowiła ona ponad 10 milionów. I tak się czasami działo, że w ciągu jednego dnia zapisanych było nawet 600 osób. Przeciętnie 200 osób zapisywało się dziennie. I nie tylko ta liczebność tak stanowiła o sile i potędze, ale ojciec Bronisław Matyszczyk, założyciel naszej wspólnoty, ubiegał się także o pozycję Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej na Jasnej Górze i w Kościele. Zwrócił się z prośbą do Episkopatu Polski z memoriałem, w którym prosił księży biskupów, arcybiskupów o powiadomienie w parafiach, że istnieje Jasnogórska Rodzina Różańcowa. Później ubiegał się o wszelkie uznanie statutu Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej. I tak zaczęło się od potwierdzenia statutu przez ojca generała, wówczas Jana Nalaskowskiego. Potem też otrzymaliśmy w statucie podpis księdza arcybiskupa metropolity częstochowskiego Stanisława Nowaka. Kolejny etap to podpis księdza prymasa Polski. No i swoim szlachetnym podpisem uwieńczył statut Ojciec Święty Jan Paweł II.
Dzisiaj już sługa Boży przyjął te statuty i ten wielki dar modlitwy.
Już sługa Boży.
Dlaczego to zabieganie ojca Bronisława, założyciela? Ponieważ Jasnogórska Rodzina Różańcowa na pierwszym miejscu w swoich założeniach ma szczególną modlitwę za Kościół i za Ojca Świętego. To jest ten priorytet, a potem wypływają następne. I dlatego to ciągłe zatroskanie i zabieganie, żeby wymiar wspólnoty modlitewnej różańcowej, on objął swoim zasięgiem wszystkie troski Kościoła. I dlatego ta wielka troska, jego zabieganie, no i oczywiście to, co miało miejsce, rzeczywiście jest uwiecznione. Ale wcześniej jeszcze musimy wspomnieć Ojca Świętego Pawła VI, bo on specjalnie też błogosławieństwo
Tak. Dał specjalne błogosławieństwo z odpustem zupełnym na godzinę śmierci, a potem takie błogosławieństwo otrzymaliśmy też od Ojca Świętego Jana Pawła II w 1980 roku.
na godzinę śmierci.
A potem jeszcze specjalne w roku Różańca, w 2002 roku.
W roku Różańca Świętego 2003.
Tak.
Jeszcze chcę powiedzieć, że jak tak teraz wspominamy te przeszłe lata naszej rodziny różańcowej, to się wydaje, że czas, kiedy ojciec Bronisław nam przewodził, był taki wspaniały, tak się wszystko dobrze układało, tak po prostu i liczebnie rosła rodzina różańcowa, przeżywała okresy świetności, ale były też trudności i problemy. I ojciec Bronisław w takiej sytuacji powiedział: rodzina różańcowa jest na pewno dziełem Bożym. Gdyby tak nie było, to dawno przestałaby już istnieć na skutek tych trudności od samego początku, jakie jej towarzyszą i ją nękają. Także na pewno taką wielką przeszkodą też był też czas, kiedy ojciec Bronisław musiał opuścić swoją wspólnotę i oddelegowany był do Brdowa, ale po 6 latach wrócił i cały czas był w dobrych kontaktach ze swoją wspólnotą, ze swoim dziełem. I właściwie można powiedzieć, że jego charyzmat, jego umiłowanie modlitwy, jego tożsamość jak gdyby mocno się wpisała w naszą wspólnotę i w nasze serca.
Jeżeli pani Zofia wspomniała o tym Brdowie, ja właśnie tam pracowałem w tym czasie z ojcem Bronisławem. On był przeorem i proboszczem w tej parafii, a ja byłem podprzeorem, wikariuszem parafii.
I wasza obecność wtedy, to trzeba nawiązać bardzo mocno.
Bardzo mocno była, ponieważ w tym czasie właśnie był koronacji obrazu.
Doprowadziła do koronacji obrazu odnowienia kościoła tam w Brdowie.
Kościół właśnie był wtedy spalony, wnętrze kościoła było spalone, prawda, tylko była kaplica świętego Piotra zrobiona, a resztę była same rusztowania. I za naszych czasów to się dokonało, że Kościół odzyskał tą świetność jak było przed spaleniem.
Brdów, jeśli dotykamy, czczona Matka Boża Zwycięska spod Grunwaldu według tradycji, to także miejsce, gdzie posługują ojcowie Paulini.
Tak.
To jest ta historia, także ten jego pobyt był błogosławiony, bo dał nowe impulsy.
Uczynił nową rzecz, przygotował kościół do koronacji.
Dokładnie.
No i kiedy
To było takie chwalebne.
on powrócił z Brdowa na Jasną Górę i kiedy się mnie też skończyła ta kadencja i też wróciłem i poprosił mnie właśnie z rekolekcjami, żebym wygłosił dla Jasnogórskiej Różańcowej rekolekcje doroczne w październiku, jak teraz przygotowujemy się do tej jubileuszowej rekolekcji.
Tak. W 84.
I wygłosiłem te rekolekcje i po tych rekolekcjach właśnie Rada Główna, tu jest właśnie przedstawicielka jedna z tych Rady Głównej i Wybrano mnie na wicedyrektora. Byłem przez 4 lata razem z ojcem Bronisławem, pod jego płaszczem, jak to się mówi, pod jego ręką, tak dalej. No i później, po jego śmierci, ojciec generał Turek, Stanisław Turek, mianował mnie właśnie dyrektorem. Jestem już 6 lat dyrektorem po śmierci ojca Bronisława.
Ale też powiedzmy bardzo ważną rzecz, że różaniec, którym Kościół żył od wieków, jak świadczą też pamiątki, skarbiec jasnogórski,
No, skarbie Jasnej Góry, tak, skarbiec wotywny.
Właśnie to.
różaniec był obecny i we wspólnotach zakonnych, i we wspólnotach kapłańskich, i we wspólnotach, jaką jest podstawowa wspólnota, a mianowicie w rodzinach. Ale do czegoś wyjątkowego należy zaliczyć, że w 2 lata po wielkim jubileuszu i nowennie tysiąclecia chrztu Polski powstaje Jasnogórska Rodzina Różańcowa w takiej wielkiej prośbie, modlitwie, aby ta, która jest królową świata, jest również królową Różańca Świętego, no prowadziła Polskę, Polaków ku większemu umiłowaniu Pana Boga.
Tak.
I też,
Wystarczy wziąć do ręki śluby jasnogórskie i potem milenijny akt oddania. Prymas Sługa Boży Stefan Kardynał.
bo też chcemy chyba dojść do takiego momentu, że inicjatywa Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej, ona nie wystrzeliła znikąd, nie pojawiła się jako coś, co w snach i w mrzonkach, ale wyrosła na gruncie konkretnego doświadczenia Kościoła.
Oczywiście.
Dlatego chcę nawiązać do tego, o co prosił prymas, co ślubowaliśmy, by chwała Boża nie ustawała, zwłaszcza w dni Twoich świąt, ale także dnia każdego. A czym jest modlitwa różańcowa? Jest ta kontemplacja tajemnic Bożych każdego dnia, którą przeżywamy właśnie w tym wymiarze wspólnotowym.
Codzienną.
To jest ten ciąg pracy duszpasterskiej podjętej bardzo ważnej dla odnowienia życia Kościoła w Polsce, ale także i przez modlitwę w całym Kościele powszechnym i w całym świecie. Dlatego to jest tak bardzo ważne. Jeśli tu dotykamy osoby ojca Bronisława, dlaczego go w ogóle wspominamy? Ponieważ nim żyje rodzina różańcowa i obecny ojciec dyrektor i wszyscy, którzy w jakiś sposób mieli z nim kontakt. Ja myślę, że chyba największym ukonorowaniem ze strony Pana Boga i podziękowaniem za to dzieło był fakt jego odejścia do wieczności. Wystarczy wspomnieć, że w roku różańca i 25 marca, kiedy Kościół w 2003
I 2003 roku.
Tak, rok Różańca Świętego.
roku, Pan Bóg daje także takie znaki, bardzo proste, ale zrozumiałe dla wszystkich. Tajemnica, którą żył, wypełniła się właśnie w tym dniu, kiedy Kościół kontempluje Zdrowaś Maryjo.
Ale trzeba jeszcze powiedzieć, ja byłem świadkiem, i zresztą każdy z nas był świadkiem, kiedykolwiek do niego się weszło, do jego pokoju, siedział właśnie w fotelu z różańcem.
Tak, tak.
Naprawdę cały czas modlił się na różańcu. To jest bardzo ciekawe.
Że on nie był nigdy niezmęczony tym. On zawsze żył tym różańcem i chodził z tym różańcem. Tak jak Jan Paweł II, kiedykolwiek go się spotkało, to zawsze z różańcem. On tak samo z różańcem ma.
I tak się ojciec Bronisław zapisał w naszej pamięci, że jest człowiekiem modlitwy, wielkiej modlitwy.
Tak. Tak.
Ksiądz arcybiskup metropolita częstochowski, żegnając